Powszechnie wiadomo, mam skłonność do wzruszania się nad tekstem Konstytucji, natomiast kiedy patrzę, <laughs> dziękuję, natomiast kiedy patrzę na ten tekst, kiedy się w niego wczytuję, nie mogę nadziwić się jego nieprawdopodobnej, wręcz profetycznej, chciałoby się powiedzieć, aktualności.
Mam chusteczki.
Patrzę choćby na rzeczy takie jak te, które mówią o środowisku naturalnym. Znaczy mamy tam trzy artykuły, które są tak głęboko proekologicznie dwudziestopierwszowieczne, jeżeli mogę użyć takiego neologizmu, że to zdumiewa, że w latach dziewięćdziesiątych, kiedy był zupełnie inny świat, można było stworzyć takie rzeczy jak choćby artykuł osiemdziesiąty szósty. Podobnie jest ze społeczną gospodarką rynkową. Podobnie jest, proszę zobaczyć, dzisiaj można mówić, że to archaizm, a ja mówię, że to profetyzm, kiedy czytamy, że podstawą ustroju rolnego Rzeczpospolitej jest gospodarstwo rodzinne, tak? No będziemy musieli zadać sobie pytanie, jak ma wyglądać bezpieczeństwo żywnościowe w świecie, w którym wielkie korporacje chcą poukładać go ponad naszymi głowami. Natomiast to, co zobaczyliśmy w ostatnich zwłaszcza latach, to to, że Konstytucja Rzeczpospolitej, posiadając w zasadzie wszystkie przymioty, które od nich, od niej oczekiwalibyśmy, nie posiada ogrodzenia wewnątrz siebie zamontowanego. I to jest jej największa wada. Wada, która okazała się w użytkowaniu. Pisana była w innym świecie, wydawałoby się, że konstytucja ogrodzenia nie wymaga, a teraz się okazuje, że wymaga, wymaga też zamontowania w sobie mechanizmów obronnych, które będą, kiedy ktoś będzie próbował ją łamać, obchodzić, wypaczać, będą się uaktywniały. Mamy do czynienia z polityką, która nie montowała bezpieczniki, zdemontowała szafkę i stwierdziła, że teraz to już nie będzie tak funkcjonować. A więc ja uważam, że trzeba przejrzeć konstytucję pod tym kątem, kiedy będzie przygotować się najpierw do momentu konstytucyjnego, dobrze się przygotować i pod tym kątem ją przejrzeć. Jak zabezpieczyć konstytucję i jej słuszne zapisy przed wypaczeniami. Jeżeli patrzyłbym na punkty, czy chciał znaleźć punkty, które które należałoby być może zweryfikować albo, albo w tej sytuacji, gdzie jesteśmy, przepracować. No to jest po pierwsze oczywiście sądownictwo konstytucyjne, rola Trybunału Konstytucyjnego. Po tym, co zobaczyliśmy, musimy sobie zadać pytanie, czy my jesteśmy w stanie te instytucje zreformować, czy może trzeba postawić na rozproszoną kontrolę konstytucyjności, czy może zaproponować jeszcze jakieś inne rozwiązanie, bo to, co w tej chwili się dzieje, nie działa tak, jak powinno działać. Znaczy okazało się, że można przejąć Trybunał Konstytucyjny i wywalać po kolei cały porządek konstytucyjny w państwie. Druga rzecz to jest kwestia naszych sojuszy. Tego, że jesteśmy w Unii Europejskiej, tego, że jesteśmy w NATO. Ja uważam, że Być może trzeba by było zastanowić się nad tym, czy taki rozdział nie powinien się znaleźć w Konstytucji i chyba by się przy tej okazji przydał jakiś podrozdział, który by pokazał w precyzyjny sposób, jaka jest relacja prawa europejskiego, prawa wspólnotowego versus prawo polskie, żebyśmy już nigdy nie musieli takich obscen, jakich teraz doświadczamy, doświadczać. Wydaje mi się, że Konstytucji musimy dać, nie chcę powiedzieć zęby, ale musimy dać narzędzia, żeby była w stanie obronić się przed złodziejami. Tego ona na to zasługuje, bo jest, i kończąc podkreślę, jest nieprawdopodobnie pięknym, głębokim tekstem. To jest nie tylko ta preambuła, w, w której przecież brali udział i Stefan Wilkanowicz, i Tadeusz Mazowiecki, ale cały drugi rozdział Konstytucji o prawach i wolności jest czymś, co można by było w zasadzie rozplakatowywać po całej Polsce i kontemplować, i życia by na to nie wystarczyło.
Mazowiecki, Mazowiecki, preambułę, preambułę.